Essen w szoku. Tak świętuje Polonia. Ponad 100 paczek to dopiero początek. Prawdziwym prezentem była ta niesamowita jedność. Zobacz, jak Mikołajki zmieniły się w wielką manifestację polskiego serca za granicą. Czy można chcieć czegoś więcej? Przeżyj to jeszcze raz z PPTV. Uwaga! Ten reportaż uzależnia od pozytywnej energii. W Essen, w sercu Zagłębia Ruhry, polska tradycja znów połączyła pokolenia. Mikołajki zorganizowane przez gminę polską Piast Essen stały się prawdziwym świętem wspólnoty. Podczas wydarzenia rozdano ponad 100 paczek mikołajkowych dla dzieci. Każda z nich niosła ze sobą nie tylko prezent, ale przede wszystkim radość i poczucie bycia razem.
Na nikogo nie czeka, konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy.
Gmina Polska Piast w Essen od 15 lat już organizuje dla polskich dzieci, dla polonijnych dzieci z okolic Essen spotkania ze Świętym Mikołajem i zawsze jest naprawdę fantastycznie, jest masa, masa śmiechu. W tym roku wystąpił zespół Tri-D, DJ Robi wspomagał, była zabawa, były różne śpiewy, piosenki typu Niedźwiedź mocno śpi, Rolnik sam w dolinie, no i wiele, wiele zabawy i naprawdę mnóstwo, mnóstwo radości dla dzieciaków. Dzięki serdeczne, pozdrawiamy z Essen!
To wydarzenie było możliwe dzięki wsparciu sponsorów miasta Essen Kulturamt, Polonia Market, Backwerk oraz PPTV. Jak podkreślają organizatorzy, Mikołajki Piast Essen to coś więcej niż jednorazowe spotkanie. To budowanie więzi, integracja Polonii i przekazywanie polskich tradycji kolejnym pokoleniom. W świecie pełnym pośpiechu takie chwile przypominają, jak ważna jest wspólnota, bliskość i radość dziecięcych uśmiechów.
Ja dzisiaj byłem wsparciem dla naszego Mikołaja. Wspierałem go, jak szło, donosiłem prezenty i naprawdę się super bawiliśmy. Radość dzieci w oczach to jest, nie ma nic lepszego.
To był niezapomniany dzień w Essen. Jeśli chcecie, abyśmy nadal docierali z kamerą wszędzie tam, gdzie bije polskie serce, wesprzyjcie naszą misję. Polubcie ten film, zostawcie komentarz i udostępnijcie go dalej, niech świat widzi siłę naszej Polonii. Każda wpłata na Patronite czy PayPal to dla nas paliwo do dalszego działania. Budujmy razem PPTV Media, które łączą Polaków na całym świecie.
Reklama.
Polonia Market. Twój polski smak w Niemczech. Świeże produkty, tradycyjne specjały. Odwiedź nas lub zamów online i ciesz się prawdziwą polską kuchnią na co dzień.
Chcesz nauczyć się pewnie mówić, recytować, pracować głosem i mikrofonem. Oferujemy ćwiczenia wokalne, intonacyjne i pracę nad pewnością siebie. Odkryj możliwości swojego głosu.
Planujesz podróż? Zaufaj biuru podróży Janosik w Paryżu. Od ponad 20 lat spełniamy marzenia tysięcy klientów. Bilety lotnicze, kolejowe, autobusowe czy do Disneylandu. Pomożemy Ci w każdym kroku. Rezerwuj już dziś i wyrusz bez stresu.
Odkryj smak Paryża w La Crêperie du Clown. W miejscu, gdzie każdy krep to małe dzieło sztuki. Zapraszamy na niezapomnianą podróż kulinarną.
Masz firmę? Organizujesz wydarzenie? A może chcesz, żeby więcej ludzi usłyszało o Twojej marce? PPTV, Twoja telewizja, Twoja reklama, Twoja przyszłość. Dołącz do nas i pokaż się światu.
Tutaj było centrum dowodzenia całym kontynentem. To 20 lat temu było przykryte ziemią. Jakie trzeba mieć narzędzie?
Reklama.